Oglądany w ponad 50 krajach świata. Wzbudzający skrajne emocje. Zmieniający ludzkie życie. Moment Prawdy. I już w Polsce.
Zapewne nieraz w życiu zdarzyło się nam popełnić coś, o czym najchętniej byśmy zapomnieli. Coś, co najchętniej wymazalibyśmy z naszej pamięci. Nie oszukujmy się, każdy z nas ma na swoim sumieniu małe grzeszki, a czasem troszkę większe i jeszcze większe, schowane gdzieś głęboko za wstydem. Niektórzy mówią, że nie ma się czego wstydzić, bo przecież jesteśmy tylko ludźmi. Wszyscy popełniamy błędy, lecz nie każdy ma odwagę do nich się przyznać. Już za chwilę na tym fotelu usiądzie osoba, która gotowa jest ujawnić przed całą Polską i przed swoimi bliskimi prawdę. Całą prawdę o sobie. Jeżeli szczerze odpowie na 21 pytań o swoim życiu, wygra główną nagrodę. 250 000 złotych. Zaczynamy. Moment prawdy.